Siemano, byku. Zrobiłem beat. Kozaczek beat. Myślę, kurde, coś brakuje w nim. Dorzuciłem wokal. I wyszedł sobie taki oto remix.
Wiadomo, ale nie wołaj mnie Mesjasz. Wiadomość, idę z góry pocąć dranią. Wiersze któryś rok, dobry wzrok i sporo znamion. Nie znasz mnie i co? Twoje wersy porwą stado? Żadna z ciebie biała broń, jesteś tylko pochwą na nią. Poszło słabo, to żadnego pozdro. Halo, trochę zabawne, że po latach linie wciąż zabawą. Potem ogarnę i po latach Witek wciąż to samo. Wers biała broń, dla mnie jesteś pochwą na nią. Połknij pół, już nie jeden połknął całą i chwilę go nosił tłum, prochem się unosząc rano. Ale dealer skosił długi się całą forsą zajął. No i takiej przenośni i tak nie skumaj.
To jak, jest tu boom bap, czy boom bap nie ma? Król podwórka chodzi w rurkach, mówią, że się wrzutka zmienia. Moje wersy to dwururka, kurwa. To król na ziemię, jestem jak aktywny wulkan, to moja podwójna przewaga.